Przyzwyczajenie.
Był sobie wcale niezamożny kupiec, który zawsze wspierał różne cele charytatywne i nigdy nie przeszedł obojętnie obok wyciągniętej ręki potrzebującego. Pewnej niedzieli, wychodząc ze świątyni, rzucił dwudziestozłotowy banknot do kapelusza żebraka. Banknot wylądował niezwykle dostojnie na tle groszówek i pojedynczych złotówek. Żebrak był nieco zaskoczony, ale i ucieszony, więc skwapliwie schował banknot. Następnej niedzieli sytuacja powtórzyła się. Kupiec rzucił znowu dwudziestozłotowy banknot i od tego czasu co niedzielę było tak samo. Żebrak, planując swój budżet, mógł spokojnie wpisać te dwadzieścia złotych po stronie stałych przychodów. W zasadzie na tym się koncentrował i inne drobne mało go interesowały. Minął rok, dwa, trzy. Każdej niedzieli do kapelusza żebraka lądowało dwadzieścia złotych. Kupiec i żebrak nie zaprzyjaźnili się. Nic ich nie łączyło. Byli dla siebie cały czas obcy. Pewnej niedzieli kupiec wrzucił do kapelusza dziesięć złotych i odszedł. Żebrak ze zdziwieniem obejrzał banknot i zawołał.
Proszę pana, tu jest tylko dziesięć złotych.
Kupiec był trochę zmieszany, trochę zdziwiony i zaczął się tłumaczyć.
No wie pan, trochę mi się pogorszyło. Syn dorósł, poszedł na studia, więcej mnie kosztuje.
Na studia?
Przerwał zniecierpliwiony żebrak.
Za moje pieniądze?